Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale poznacie pierwiastki. Pierwiastki wyglądają dosyć charakterystycznie, ponieważ liczba podpierwiastkowa znajduje się pod takim daszkiem i często na pewno spotkaliście się z tym, że nad tym daszkiem jest taka malutka liczba i ta malutka liczba nazywana jest stopniem pierwiastka, a ta liczba pod daszkiem, ta większa, jest to liczba podpierwiastkowa. Jak działa pierwiastkowanie? Pierwiastkowanie tak naprawdę jest operacją odwrotną do potęgowania. Dlaczego tak jest? Kiedy na przykład obliczamy sobie pierwiastek drugiego stopnia z 25, to zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do drugiej potęgi daje nam 25. My oczywiście wiemy, że to jest 5. Tak samo, kiedy na przykład chcielibyście obliczyć pierwiastek trzeciego stopnia z 1000, to się zastanawiacie, jaka liczba do potęgi trzeciej daje Wam 1000, a my wiemy, że jest to 10. Zatem zapisałam taką definicję bardzo ogólną, myślę, że wystarczającą na chwilę obecną, jak działa pierwiastek. Jeżeli mamy pierwiastek n-tego stopnia z liczby a i ten pierwiastek jest równy b, to oznacza tak naprawdę tyle, że b podniesione do n-tego stopnia, czyli do stopnia tego pierwiastka, jest równe a. Zatem pierwiastkowanie, tak jak powiedziałam, jest działaniem odwrotnym do potęgowania. Co tak naprawdę będzie Wam potrzebne do tego, żeby na tych pierwiastkach dosyć swobodnie działać? No przede wszystkim kwadraty i sześciany liczb. Musicie dobrze znać kwadraty i sześciany liczb, ponieważ to Wam zdecydowanie ułatwi pracę. Proponowałabym nauczyć się kwadratów liczb od 1 do 30, aż do 30, ale to nie jest trudne. Oraz proponowałabym także sześciany liczb od 1 do 10. Zamieściłam taką pomocniczą tabelkę, w której znajdują się kwadraty i sześciany liczb od 1 do 10. Przejdziemy sobie do takich najważniejszych informacji. Na pewno już widzieliście gdzieś pierwiastki i często widzimy coś takiego, że te pierwiastki nie posiadają określonego stopnia, albo inaczej, tego stopnia po prostu nie widać. Co to znaczy, że go nie widać? To tak naprawdę oznacza tyle, że jest to pierwiastek stopnia drugiego. I liczba pod takim pierwiastkiem może być większa lub równa 0. Możecie się spotkać z czymś takim, że pierwiastek drugiego stopnia jest nazywany pierwiastkiem kwadratowym, a pierwiastek stopnia trzeciego pierwiastkiem sześciennym. Teraz tak, bardzo ważne jest to, że kiedy macie parzysty stopień pierwiastka, drugi stopień, czwarty, szósty i tak dalej, i tak dalej, to liczba, która znajduje się pod pierwiastkiem, nie może być ujemna. W każdym razie takie coś nie funkcjonuje na liczbach rzeczywistych. Ale jeżeli już macie nieparzysty stopień pierwiastka, to tak naprawdę możemy mieć liczbę podpierwiastkową z minusem, liczbę ujemną. I teraz tak, pokażę Wam, jak wyciąga się, jak się wyłącza minusa przed pierwiastek. Jeżeli mamy pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27, to my tego minusa sobie wyłączamy przed pierwiastek, przed znak pierwiastka I zapisujemy pierwiastek trzeciego stopnia z 27, czyli ten minus, który był na samym początku w pierwiastku. W rezultacie końcowym wyłączyliśmy sobie go przed pierwiastek i to wygląda właśnie tak. Zatem domyślacie się na pewno, jak będzie wyglądało wyłączanie znaku pierwiastka, znaku minusa przed pierwiastek i mamy pierwiastek siódmego stopnia z 20, 28 z minusem już z przodu, nie w pierwiastku. Myślę, że możemy przejść do przykładowych działań, żebyście zobaczyli, na czym to polega. Oblicz pierwiastki, tak brzmi pierwsze ćwiczenie. Pierwiastek drugiego stopnia z 49. Jeżeli nie mamy zapisanego stopnia, musi być to drugi stopień pierwiastka. Zatem zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej daje w rezultacie 49. Jest to oczywiście liczba 7. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ 7 do potęgi drugiej jest równe 49. Następny przykład. Pierwiastek drugiego stopnia z 400. Tego już nie mamy w tabelce, ale myślę, że możemy sobie jakoś poradzić. I taką liczbą będzie 20. Zatem przydaje się znajomość tych potęg. I teraz tak, co dzieje się dalej? Ponieważ 20 do potęgi drugiej jest równe 400. I teraz mamy kolejny przypadek. Pierwiastek drugiego stopnia z 625. Też bez znajomości kwadratów liczb się nie obędzie. Ja już na przykład wiem, że to będzie 25. Zatem naprawdę polecam się tego nauczyć. I ponieważ tak się dzieje, dlatego że 25 do potęgi drugiej jest równe 625. Kolejny przykład. Pierwiastek drugiego stopnia z 25 36. Co się dzieje? Oczywiście szukamy takiego ułamka, który podniesiony do potęgi drugiej daje nam 25 36. A takim ułamkiem jest 5 szóstych. Dlaczego tak jest? Ponieważ jeżeli podniesiemy sobie ułamek 5 szóstych do potęgi drugiej, otrzymamy w rezultacie 25 i 36. 25 36. Został ostatni przykład, czyli pierwiastek drugiego stopnia z 81 setnych. Tu już mamy ułamek dziesiętny, ale to nie utrudnia nam w żadnym razie sprawy. Dlaczego? Ponieważ pierwiastkujecie sobie 81 i zapisujemy sobie oczywiście 9. Jaką liczbę należy podnieść do kwadratu, żeby otrzymać liczbę z dwoma miejscami po przecinku? Taką, która posiada tylko jedno miejsce po przecinku. I dlaczego tak się dzieje? Ponieważ jeżeli sobie spotęgujecie 9 dziesiątych, ja może rozpiszę delikatnie ten przykład, troszeczkę rozpiszemy. 9 dziesiątych do kwadratu to jest oczywiście 9 dziesiątych razy 9 dziesiątych. Wykorzystujemy tę wiedzę, którą nabyliście w potęgach i jeżeli sobie to wymnożymy, to otrzymamy 81 setnych.
Stąd tutaj jest jedno miejsce po przecinku w wyniku końcowym. Przejdziemy sobie do następnego ćwiczenia, które polega oczywiście na potęgach trzeciego stopnia, czyli pierwiastkach trzeciego stopnia, czyli pierwiastkach sześciennych. Jeżeli mamy pierwiastki sześcienne, to się zastanawiamy, jaka liczba podniesiona do potęgi trzeciej da nam rezultat liczby podpierwiastkowej. Pierwiastek trzeciego stopnia z 216. Zasugerujemy się troszeczkę tabelką i widzimy, że tutaj tą liczbą jest szóstka, ponieważ 6 do potęgi trzeciej to jest 216. W zasadzie odpowiedziałam troszeczkę na może czyjeś wątpliwości. 6 do potęgi trzeciej to oczywiście 216. Ciąg dalszy, pierwiastek trzeciego stopnia z minus 729. I tutaj możemy mieć pewność, rezultatem będzie liczba ujemna, ponieważ mamy tutaj ujemną liczbę podpierwiastkową w pierwiastku. I cóż się dzieje? Szukamy 729. Jest to oczywiście sześcian liczby 9. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ minus 9 do potęgi trzeciej daje nam oczywiście minus 729. Przechodzimy dalej do podpunktu C. W podpunkcie C mamy pierwiastek trzeciego stopnia z 64 125. Zatem szukamy takiego ułamka, który podniesiony do potęgi trzeciej daje nam 64 125. No to szukamy. I mamy tak, 64 jest sześcianem liczby 4, a 125 jest sześcianem liczby 5. Zatem otrzymujemy wynik 4 piąte. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ 4 piąte do potęgi trzeciej jest równe 64 125. Przedostatni przykład. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 343 tysięczne. Szukamy 343 tysięczne. Jest to sześcian liczby 7. Z tym, że tutaj mamy pierwiastek trzeciego stopnia, czyli ta liczba musi być podniesiona do sześcianu, co to oznacza, że w rezultacie końcowym będzie tylko jedna cyfra po przecinku. Ja tłumaczę to sobie tak. Patrzę, że tutaj mam trzy cyfry po przecinku i robię coś takiego. Kiedy chcę wyliczyć pierwiastek z danej liczby, to robię coś takiego. O, widzę trzy cyfry po przecinku, dzielę przez stopień pierwiastka, czyli trzy cyfry przez 3 i dzięki temu otrzymuję tylko jedną cyfrę po przecinku w wyniku końcowym. Polecam tak robić, bardzo skuteczna metoda. I tutaj dzielimy sobie, nie dzielimy, tylko potęgujemy. Minus 7 dziesiątych do potęgi trzeciej, minus 343 tysięczne. Mamy ostatnie już działanie, minus, tutaj mamy 512 milionowych, robimy dokładnie to samo. Tutaj oczywiście zliczamy sobie miejsca po przecinku, mamy ich 6 i zrobimy tak, ponownie podzielimy sobie przez stopień pierwiastka i coś tutaj się zadzieje, zostaną tylko dwie cyfry po przecinku, 512 jest to sześcian liczby 8, zatem w wyniku końcowym będzie 8 setnych na minusie. I dlaczego tak jest? Ponieważ 8 setnych podniesione do potęgi trzeciej, oczywiście z minusem, daje nam tutaj rezultat minus 512 milionowych.
To był ostatni przykład z naszego materiału, zatem mam nadzieję, że te podstawy pierwiastków zrozumieliście. Gorąco zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz napisania komentarza, a przede wszystkim zachęcam Was do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie być z materiałami na bieżąco. Pozdrawiam Was serdecznie, do miłego zobaczenia w kolejnych materiałach.